Dance umili muzycznie Państwu tę noc, a tymczasem oddajemy głos gospodarzom tego przedsięwzięcia. Gorące brawa dla organizatorów.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, drodzy goście, chciałem Was serdecznie przywitać na 15. już, a więc można powiedzieć jubileuszowym balu dla klientów organizowanym wspólnie z Krzysztofem. Dziękujemy Wam za przybycie. Dziękujemy, że tak licznie nas zaszczyciliście swoją obecnością. To spotkanie, ten wieczór to nie tylko czas na zabawę, ale to jest właśnie też czas na spotkanie Was tu wszystkich razem. Chcemy Wam za to serdecznie podziękować. Spotkanie z klientami, z firmami partnerskimi, z czasami można powiedzieć koleżankami, kolegami, nierzadko też przyjaciółmi. Dziękuję Wam za to, że jesteście. Dziękuję sponsorom tej imprezy, bez których nie mogłaby się ona odbyć. Są to firma Nutripol, firma Grazmat, której przedstawiciele są, właściciele właściwie na naszej sali. Witam Jarka i Łukasza Grąskę. Brawa może. Chciałem powitać również przedstawicieli firmy Marshall Logistyka, Monikę, Łukasza, Tomka nie ma, ale Kacpra Marchalewski, witam Beatę Kikołę, która odpowiada za porządek w dokumentach, żeby wam się wszystko zgadzało. Witam was, witam waszych klientów. Chciałem powitać też grupę Cargo i prezesa tej grupy Józefa Gołębiewskiego z małżonką. Całą młodzież Cargo, która też jest dzisiaj z nami. Nie ma z nami firmy, z którą współpracujemy od 2014 roku. Są to nasi przyjaciele z Litwy, firma Ida Wank. Ale jest tutaj wielu klientów, którzy mieli zaszczyt z nimi współpracować i myślę, że bardzo dobrze tą współpracę wspominają. Natomiast też są aktualni klienci firmy Ida Wank, Marek i Marta Szymaniak. Witamy serdecznie. I muszę powiedzieć Państwu, że Marta robi najlepsze ciasto. I to, że tak wyglądam, to nie jest tylko wina mojej żony.
Witam klientów firmy Pig Farmer. I taka mała, to są aktualni klienci firmy Pig Farmer, prawda? Ale chcę wam powiedzieć jako ciekawostkę, że z firmą Pig Farmer współpracujemy bardzo długo i jest z nami tutaj na sali pierwszy klient tej firmy, który współpracował też z nami od samego początku, właśnie pracując dla Pig Farmera. Mateusz jest z nami, wiemy go. Cześć Mateusz, jesteś chyba z nami pierwszy raz. Chciałem też powitać wszystkich klientów tak zwanego wolnego rynku, którzy kupują, którzy kupowali albo jeszcze nie wiedzą, a będą kupować od nas. Wszystkim, którzy kupowali, a nie kupują, wybaczamy. Zawsze można wejść na dobrą drogę. A przy tej okazji chciałem serdecznie powitać moich klientów, którzy są ze mną najdłużej na tej sali. Moi drodzy, jak ostatnio dostałem niedawno zdjęcie od Janusza ze wspólnej wycieczki do Egiptu w 2004 roku, to się długo zastanawiałem, kto jest na tym zdjęciu. Także naprawdę serdecznie dziękuję Małgorzacie, Januszowi Olszewskim za już prawie ćwierć wieku. Naprawdę szybko minęło, ale dziękuję bardzo. Słuchajcie, moi drodzy, nie będę przeciągał tych podziękowań. Dziękuję jeszcze sponsorom, których nie wymieniłem na początku, bo są to firmy STW i nowość w naszej ofercie. Początki są trudne, ale firmę Prozi. Witam serdecznie Andrzeja, który jest z nami z ramienia tej firmy. Andrzej, może się pokazać. Witamy Cię. Paweł z STW, jego już wszyscy znają. Żebym mógł wrócić spokojnie do domu, to dziękuję swojej żonie. Dobrze, teraz już wystarczy tych podziękowań. Niech ten wieczór was niesie. Zespół dobrze gra, a parkiet nie przeszkadza. Wszystkiego dobrego. Miłej zabawy.